Dzień dobry. Dzisiaj tak, owszem, będzie o cues, czyli nowej grupie od Shimano, a właściwie grupie podgrup, ale dla wszystkich ciekawskich na samym końcu będą, no, niezłe ogłoszenia parafialne, także zostańcie. A my lecimy od razu z Cuesem. CUES po polsku? Nie, nie róbcie tego, bo to jest masakra. Trochę to brzmi jak jakiś przykry urząd w Polsce. Centralny Urząd Ewidencji Skarbowej. Jezus, brzmi ohydnie. Nie, cues od Create Unique Experience. To nie tak, że my sami tego chcemy, że to musi być takie wow, super. A to zresztą zobaczcie sami, co to. Jedna wspaniała marka, niezliczone doświadczenia. Tak, cues będzie bardzo powszechny. Myślę, że w rowerach już od końca 2023 roku no będzie powszechny, dlatego że w tej grupie mamy właściwie tutaj wskazane na stronie Shimano 4 podgrupy, czyli U4000, 6000 w wersji 10 i 11 rzędowej i U8000 11 rzędówka, choć jak zagłębimy się w grupę U4000, to będzie tu jeszcze tak jakby podgrupa 3000, więc w zasadzie niby trzy podgrupy, 4, 6 i 8 tysięcy, ale że ta 6000 w dwóch wersjach i w sumie te 3000 występuje, to można powiedzieć, że 5 podgrup. No, nieważne jakby liczył, będzie tego tak czy siak mniej. Dlatego, że cues zastępuje dotychczasowe. Wszystko poniżej 105 mechanicznej, włącznie z nią, czyli Sorę, Claris, Tiagre, no i właśnie tą 105 mechaniczną, a w grupach MTB Altusa, Acere, Alivio, Deorkę, te poniżej 12, no bo 12 Deorka zostanie. Czyli mamy tu po prostu klasyczną, wielką rodzinę na flatbara pod jednym szyldem cues. Co nam to daje? No w rzeczywistości dużo łatwiejsze upgrade'y, bo bez względu na to, co sobie tu otworzymy, każdy z nich, jak sobie zjedziemy na dół, będzie korzystał z tego samego 10 lub 11 rzędowego łańcucha. I są tu pewne niedomówienia i właściwie nie do końca wiem, jak to będzie, bo tutaj twierdzą, że 11-rzędowy o bardzo wąskich ogniwach, ale chyba jak dobrze rozumiem, to ta 10-11 rzędowa wersja Linkglide'owa, która była do tej pory, też na tą U8000 wejdzie. Jest to wszystko takie troszkę jeszcze niepewne, ale spokojnie, w końcu się wyklaruje. Zresztą jak już zobaczyliście, będziemy mieć tutaj we wszystkich grupach Link Glide'a. Alternatywę dla HG, Hyperglide. Zamiast redukować wagę, pakujemy tutaj trochę więcej mięska, szersze zęby, troszkę wyższe, żeby było większe podparcie dla łańcucha.
Przez to kuleje waga, będzie trochę ciężej, ale będzie większa żywotność, Shimano twierdzi, że trzykrotnie. Oczywiście, no jak przeprojektowane zęby, no to też mają po prostu lepiej te biegi chodzić, to oczywiście, że czas zweryfikuje. Zmiany oczywiście ciągną za sobą gorycz braku kompatybilności wstecznej w większości wypadków. Oczywiście te grupy z 2021 roku Deorka XT, które już Link Glide'a miały, będą z nim kompatybilne, to nie tak, że wszystko B, ale no jak rozumiecie, te bez Link Glide'a. Tutaj ze względu na szerokość trybu inny ciąg Link Glide'owy, no manetki i tak dalej, to wszystko papa. Nie tak od razu, to nie jest tak, że Shimano od razu się z tego wycofuje. Dostępność jeszcze będzie przez 7 lat, Shimano obiecuje, jak dobrze rozumiem, z tym, że będzie to stopniowo wygaszane. Także zmiany nas nie ominą. Jak sobie sami możecie przeglądnąć po grupach ich konkretne rzeczy, podzespoły, które wchodzą w nie, no tylko hydraulika. Nie uświadczycie hamulców mechanicznych, więc tak one wypadają, ale czy na trwałe? No wiecie, Shimano zawsze ma asa w rękawu, może wrzucić jakąś część pozagrupowo, więc to nie tak, że już od razu kaput, ale kaput 3 blaty z przodu. We wszystkich 1 lub 2. Co do korb, to w ogóle sztos. 9, 10, 11 kompatybilne w każdą stronę, także spoczko. No i skoro o tym żonglowaniu mowa, to jak bardzo w rzeczywistości? Bo o ile łańcuch widzicie, że raczej między tymi wszystkimi grupami się da. Co do kaset, kasety wszystkie mają Link Glide'a, więc też żonglować się da. Kasety pasują na HG bębenek, więc fajnie. Nie dokładają nam tu nowego standardu, czyli na te klasyczne bębenki koła z piastami na HG bębenku się ostoją. Fajne jest to, że w kasetach te dwa najmniejsze tryby, skoro wszystko to jest to samo i ma być kompatybilne ze sobą, to te dwa najmniejsze tryby, 11 i 13, będą wymienne i będą, wiecie, jak sobie w elektryku dorzucicie Cuesa, no to jeśli będziecie 25 na godzinę na ścieżkach zajeżdżać taki napęd, a mało korzystać z pozostałych trybów, no to będziecie mogli sobie to częściej zmieniać. Manetki wszystkie mają ciąglik glide'owy, więc w teorii wygląda na to, że będzie można nimi żonglować, ograniczać tylko na zakresie i w sumie taka dziesiątka powinna obsłużyć dziewiątkę. No 11 nie dodacie mu kliknięcia, wiecie, o co chodzi. W grupie U8000 iSpec dwójka, więc jeśli macie jakieś, nie wiem, hamulce na EVC, no to nie będzie to takie plug and play. Poza tym oczywiście klasyka na obejmach. I czy te całe zmiany oznaczają, że Shimano już nas niczym nie zaskoczy?
No nie do końca. Oczywiście, że przed nimi wprowadzenie czegoś nowego w tych grupach na baranka, czyli klasyce szosowej i czy to oznacza, że będzie szosowa wersja Cuesa, a może po prostu rozszerzenie Cuesa o te szosowe wersje z klamkomanetkami i wtedy wspólny ciąg dla tych manetek i możliwość żonglowania. Ale wtedy byśmy popłynęli kreatywnością, aby się działo. Nie, no dobra, nie ma się co rozpływać, lećmy dalej, podsumujmy to wszystko. Jak dobrze to wszystko rozumiem, to teraz wzrośnie znacznie grono osób, które będą robić podmianki łańcuchów. Wiecie, grono zwolenników jazdy na 2, 3, 5 łańcuchów, no i częstych podmianek. No bo rozumiecie, przedłużymy życie napędu poprzez większe zęby, no ale ten 11-rzędowy łańcuch... Ciekaw jestem, co będzie z kupowaniem 11-rzędowego SRAMa PC tego 1110, który, no nie wiem, czy się da teraz kupić poniżej 60 zł. No a jak sprzedawcy to podłapią, to pewnie pójdzie w górę, chyba że stanie się to nawykiem i wszyscy będą go kupować. No czas pokaże, to będą ciekawe rzeczy. Czy hamulce obręczowe i trzy blaty po prostu wyleciały? No tak jak wam mówię, mi się wydaje, że nie. To na pewno jeszcze nie prędko, a czy w ogóle wylecą? Na pewno. Ale to kwestia wielu, wielu lat, a nie kilku, tak mi się wydaje. Czy jeśli chodzi o magazynowanie, to jest grupa idealna, czyli teraz mamy już wszystko przemyślane, perfekcyjne? No nie do końca. No jak sobie popatrzycie choćby na tą najniższą grupę, to tutaj mamy coś takiego jak SLU 4000 i SLU 4010 i obydwie są dziewięciorzędowe i są prawie identycznymi manetkami, tylko ta ma two-way release, czyli po prostu ten klikacz albo kciukiem, albo palcem wskazującym możemy po prostu sobie zmieniać bieg. No nie jest, nie wiem po co to jest, ale widocznie komuś w Shimano wyszło, że tak się bardziej opłaca i tak musi być. No dla normalnego serwisanta czy sprzedawcy to jest problem na głowie, trzeba wiedzieć, trzeba trzymać stan, Shimano musi trzymać stany magazynowe takich rzeczy, oj masakra, no ale tak dalej jest, więc takie kwiatuszki też są, a o cenach się nie wypowiem. Jak to się wszystko popublikuje i będzie dostępne w sklepach, to wtedy zobaczymy, bo nasz polski rynek może to zweryfikować i będą działy się cuda. A wam co się udało dopatrzyć w Cues? Co tam wypatrzyliście, jakie macie w ogóle wrażenia, takie pierwsze popremierowe, jakie macie przemyślenia, piszcie w komentarzach, z chęcią poczytam i z wami swoimi spostrzeżeniami, których tutaj nie zmieściłem jeszcze wymienię, a teraz przechodzimy do ogłoszeń. Słuchajcie, kończę pracę w serwisie i sklepie rowerowym, w którym dotychczas można było mnie znaleźć. Czy to oznacza koniec kanału? Nie.
Kanał jest moim osobistym projektem i poza pozytywnymi zmianami nie przewiduję żadnych innych. Czy teraz nie będzie można do mnie zadzwonić i dopytać o jakieś rzeczy telefonicznie? W zasadzie nie, no bo przecież nie podam wam prywatnego numeru, ale cały czas macie dostępny mój mail kanałowy askunbrokenreed@gmail.com, na którego was odsyłam. Wszelkie pytania śmiało tam. A więc skoro będą na kanale zmiany, to jakie? Po pierwsze, wreszcie będę miał czas odpisywać na wasze maile w rozsądnym czasie i nie zna prawdziwej cierpliwości ten, który nie otrzymał odpowiedzi ode mnie po 5 miesiącach, a bywały wątki, które przetrzymywałem w skrzynce dłużej. Najważniejsze to będzie więcej materiałów kooperacyjnych, na które nie mogę się doczekać, bo teraz jako wolny strzelec będę mógł sobie na nie pozwolić. I czy to koniec serwisówek z, nie wiem, amortyzacją i innymi rzeczami? Absolutnie nie. Tagowe mam w planach, jednak głównym nurtem wrócimy do serwisowej macierzy. O, niech będzie, że tutaj będzie ta serwisowa macierz i ugryziemy bardziej podstawowe tematy, bo wiecie, mam takie wrażenie, że jak nurek amator w rowerówce ja poszedłem na dno, żeby penetrować głębiny rowerowego segmentu dla was, zapominając o wielu, wielu podstawach i żeby nie wywalać się na swój głupi ryj, potrzebuję odświeżyć fundamenty, tak jak fundamentów potrzebuje nurek, takich jak wiedza o dekompresji, ale pomijając to, po prostu muszę wrócić do podstaw i je pouzupełniać, bo doskonale o nich wiem i wbrew wielu piewcom teorii, iż kreuję się na jakiegoś guru w temacie, ten kanał powstał właśnie po to, żebym nagrywając materiał uczył się na błędach. Co? No właśnie to. Za nami ponad 2 lata przepięknej współpracy, która nam służy. Mam nadzieję, będzie trwać ona dłużej. Ja wrzucam materiały, do których sumiennie się przygotowuję, najczęściej, a wy wyłapujecie błędy oglądając. Jeśli ich nie ma, to skutkiem ubocznym jest całkiem dobry, sensowny materiał dydaktyczny. Jeśli zaś błędy są, to ja się uczę od was, piszecie mi w komentarzach, wymieniamy się argumentami i wielokroć finalnie zmieniam zdanie. Za waszą radą. Dziękuję. Naprawdę dziękuję. Dziękuję również moim wszystkim patronom, dzięki którym bez względu na to, do jakiej branży czy miejsca pracy trafię, ten kanał będę starał się kontynuować. Dziękuję również za cierpliwość, bo ze względu na duży natłok pracy ostatnimi czasy wiele, wiele rzeczy zaniedbałem, ale odkręcę. Odkręcę i już się właśnie za to biorę, dlatego ten materiał kończę. Dziękuję i żebyście niczego nie przegapili, subskrybujcie, obserwujcie. No i widzimy się. Do następnego. Cześć.